Dzień dobry w sobotę. My dzisiaj już wyruszamy na naszą wyprawę. E, troszkę się tak śpieszymy, dlatego że e, dzisiaj jest pogorszenie pogody. Jak widzicie, nie ma już upału. Ja jestem w bluzie. O, coś za mną jedzie. Jestem w bluzie i ma być dzisiaj maksymalnie dwadzieścia dwa stopnie. Wyruszyliśmy teraz rano, dlatego że po południu zapowiadają opady deszczu. Więc zobaczymy, co nam z tego wyjdzie. Jedziemy do Zakopanego, idziemy sprawdzić, jak jeżdżą busy, bo nie chcemy się tam samochodem pchać. I idziemy na przystanek. E, Jedziemy, plan jest taki, żeby wjechać na Gubałówkę i mm, pójść na Krupówki. No ale zobaczymy, jak nam pogoda na to pozwoli, bo rano pięknie świeciło słońce, a teraz już się tak zachmurzyło, już się robi tak troszkę mgliście, więc zobaczymy, na ile pogoda pozwoli. Jak będziemy wracać, to postaram się <laughs> pamiętać, żeby pokazać z zewnątrz dom, w którym wynajmujemy mieszkanie. Ale przed chwilą robiłam jego zdjęcie, jest tak duży, że nawet ciężko jest go <laughs> objąć na zdjęciu. No ale jakoś myślę, że się uda nagrać. Także lecimy na busa i zabieramy Was ze sobą. Dobra, szybko poszło. Bus nam od razu przyjechał. Tak nam się poszczęściło i od razu podwiózł nas pod wjazd na Gubałówkę, bo stwierdziliśmy, że nie będziemy się już ciągnąć na nogach z Julianem. Tym bardziej, że pogoda, właśnie mamy chyba mało <laughs> czasu. Dzisiaj widoki słabe, znaczy widoki są piękne, natomiast mało widać będzie przez kamerę na pewno, bo my jeszcze coś widzimy, bo na dole jeszcze widać wszystko z dołu, góry ładnie, pięknie, ale tutaj jak już jesteśmy na Gubałówce, bo przed chwilą wjechaliśmy, to już jest wszystko z góry tak zamglone, zachmurzone, ale pokażę Wam, no ale myślę, że nie zobaczycie za wiele. Staś już jest na punkcie widokowym, już obserwuje tam sobie przez lornetę, a ja podejdę sobie do barierki, żeby Wam pokazać. O, za mną są już tam restauracje, widzicie? A ja już odwracam kamerę i Wam pokazuję, co ja widzę. Taki oto widok z Gubałówki. Tam są na dole tory saneczkowe. Tutaj o, wjeżdżają na takich e, saneczkach dzieciaki, takie podczepione jakby. E, a tam w dole jest miasteczko.
Jesteśmy na Krupówkach, deszcz pada, ale tak nie pada mocno, tak kropi, siąpi tak naprawdę. No i tak chodzimy, chodzimy. Zjechaliśmy z Gubałówki, tam sobie coś zjedliśmy, wypiliśmy. No i teraz właśnie krupóweczki w lekkim deszczyku letnim, jest ciepło, jest pochmurno i trochę pada, ale zaraz pójdziemy zjeść jakąś e, zupę.
Będzie zasnął, nie?
Okej, troszkę mocniej się rozpadało. Jesteśmy teraz w restauracji Zapiecek na Krupówkach. Przyszliśmy na gorącą zupę. No i tak, troszkę zmokłam, bo tak siąpi, siąpi, niby nie mocno, ale jak się dłużej chodzi, to, to jednak można zmoknąć. Zjemy i pewnie będziemy wracać jeszcze przez Krupówki, kupimy coś tam, jakiegoś oscypka, dzieciom coś i będziemy wracać do siebie busem, do Kościeliska.
Co takiego? Co to?
Stasio, co będziesz jadł?
E, domowy rosół z makaronem i herbatę.
Co? To są zdjęcia.
Domowy rosół z makaronem, tak?
I herbatę.
To tak jak ja.
No, czekaj.
<laughs> Okej, wróciliśmy z Zakopanego. Troszkę odpoczęliśmy, przesuszyliśmy ubrania, bo nie padało mocno, ale tak jak mówię, cały czas tak siąpi, siąpi i, i po prostu jak się długo spaceruje, no to już troszkę byliśmy mokrzy. Ale teraz czekamy jeszcze chwilę i sobie pójdziemy. Tutaj mamy niedaleko naszego jakby pobytu. Jest taka restauracja, do której nam się wczoraj nie udało pójść. To znaczy poszliśmy, ale nie udało nam się tam dostać stolika. Może dzisiaj się uda, więc idziemy na taką kolację wcześniejszą. A jeżeli się tam dzisiaj znów nie uda, no to pójdziemy do tej co wczoraj, bo tam było też smacznie. Więc zobaczymy. Za chwilę się będziemy zbierać.